Otworzyła drzwi. Otworzyła drzwi, choć nie była pewna, czy powinna. Na klatce schodowej stał mężczyzna w długim płaszczu, z siwymi włosami i wzrokiem, który coś przypominał. Nie powiedział nic, tylko wyjął z kieszeni mały pakunek owinięty w szary papier. To dla pani, powiedział cicho. Zanim zdążyła cokolwiek zapytać, odwrócił się i zniknął za rogiem. Jeśli ta historia porusza twoje serce, możesz kliknąć subskrybuj albo dzwoneczek, by nie przegapić kolejnych opowieści. Zamknęła drzwi i usiadła przy kuchennym stole, trzymając paczkę w dłoniach. Papier był zawiązany zwykłym sznurkiem, lekko zakurzony. Otworzyła go ostrożnie, jakby bała się, że coś się rozsypie. W środku znajdowała się stara fotografia i list, napisany eleganckim, starannym pismem. Spojrzała na zdjęcie. Była tam ona jako dziecko, siedząca na kolanach mężczyzny, który wyglądał niemal identycznie jak ten sprzed chwili. List zaczynał się od słów: Kochana Haniu, jeśli to czytasz, to znaczy, że mnie już nie ma. Zamarła. Ten głos w głowie, bo słowa czytała, jakby słyszała je naprawdę, był ciepły i znajomy. Byłem twoim dziadkiem, choć nigdy nie miałem odwagi się ujawnić. Zniknąłem z życia twojej mamy, zanim ty przyszłaś na świat, z powodów, których nie umiałem wtedy wyjaśnić. Bałem się, ale przez całe życie śledziłem was z daleka, wiedziałem, kiedy poszłaś do szkoły, kiedy zdałaś maturę, kiedy zmarła twoja mama. Zawsze chciałem napisać, ale brakowało mi odwagi. Ten list przygotowałem na wypadek, gdybym jednak nigdy nie zdołał powiedzieć ci tego wprost. Przepraszam. W schowku pod moim łóżkiem w domu opieki, w którym mieszkałem ostatnie lata, zostawiłem dla ciebie coś jeszcze, klucz i dokumenty. To nie naprawi tego, co straciłaś, ale może pomoże ci zacząć coś od nowa. Hania czytała list kilka razy, za każdym razem płacząc bardziej. Wiedziała, że to nie był zły człowiek, czuła to gdzieś głęboko, mimo żalu i niedowierzania. Pojechała tam następnego dnia. Dom opieki był stary, otoczony ogrodem z psem. Recepcjonistka wręczyła jej kopertę z kluczem i adresem. Na miejscu zastała niewielki domek na wsi, zaniedbany, ale solidny. Na stole w środku leżała kolejna kartka. Dla Hani dom, ogród i cisza, której tak pragnęłaś. Usiadła na werandzie. Słońce powoli chyliło się ku zachodowi, ptaki śpiewały, a ona miała wrażenie, że pierwszy raz od dawna może oddychać spokojnie. Nie wiedziała, co będzie dalej, ale czuła, że jest bezpieczna. Z jakiegoś powodu ten obcy, który tak naprawdę nigdy nie był obcy, zostawił jej coś więcej niż tylko dom. Zostawił jej spokój i zrozumienie. Tego wieczoru po raz pierwszy od wielu lat zasnęła bez łez.